Jakby pan mógł trochę rękę opuścić teraz, coś będę wiedział. Szczyt głupoty już.
Proszę pana, ale proszę, żeby pan się trochę odsunął, bo pan na mnie napiera.
Nie, ja pani napieram. Ja stoję w jednym miejscu, więc nie mogę napierać. I się nie ruszam.
Proszę Państwa, samochód ze Zbigniewem Ziobro na pokładzie wjechał właśnie w tej chwili do podziemi budynku sejmowego. W związku z powyższym Zbigniew Ziobro został dostarczony do Sejmu, jak się pani Sroce i akolitom zamarzyło.
Jeżeli można. Każdy poseł ma prawo uczestniczyć w komisjach. No przecież ja byłem także członkiem komisji śledczej i nie widziałem sytuacji, żeby posłowie mieli zabraniane to, żeby uczestniczyć. No przecież to jest rzecz normalna, no, to jest demokracja, tak? Nie wiem, czego się boją, że będziemy rzucali czymś, no nie wiem. Natomiast to wszystko to jest taki teatr, proszę zwrócić uwagę. Minister Zbigniew Ziobro, który wczoraj na antenie jednego z mediów mówi, o której godzinie będzie, czym będzie leciał, dokładnie o której wyląduje w Warszawie, a dzisiaj na pokładzie samolotu jest zatrzymywany. Przecież to jest, proszę Państwa, to jest farsa po prostu, to jest ośmieszanie państwa.
Ale wcześniej się nie stawiał dobrowolnie i to tyle razy.
Pani redaktor, ja pani coś pokażę. To jest nagranie. Również mamy zablokowane wejścia. Straż Marszałkowska celowo wyłączyła nam wejścia. Niech pani zobaczy.
Ale jakoś pan wszedł tutaj.
Proszę panią, wszedłem, bo mam swoje sposoby. Są też porządni strażnicy marszałkowscy, którzy nie zgadzają się z tym i buduje Tusk podziały również wśród Straży Marszałkowskiej. Ujawniał nie będę tego bezprawia, ale moja karta poselska powinna tam działać. Dziękuję temu dobremu człowiekowi ze Straży Marszałkowskiej, choćby mnie krajał Tusk, nie powiem kto. I tu wszyscy ci, którzy będą naprawdę bronili praworządności, a nie tego demolowania tego systemu całego prawnego w Polsce, mają pełną gwarancję, że będziemy ich chronili i bronili.
Szanowni Państwo, jest jeszcze jedna rzecz, bo istota sprawy jest najważniejsza. To nie wejdziemy, to nie wejdziemy, obejrzymy sobie to w telewizji, w parlamencie.
Natomiast istota sprawy jest taka, że ta komisja jest zdelegalizowana. Ona jest nielegalna po prostu. Trybunał Konstytucyjny orzekł, wydał wyrok w tej sprawie, jest postanowienie, nie wolno podejmować żadnych działań wobec Zbigniewa Ziobro i ludzie to muszą wiedzieć ze względu na to, że ta komisja jest nielegalna po prostu. Więc oni to wiedzą i chcę powiedzieć, że ludzie, którzy naruszają prawo w taki bezczelny sposób, oni muszą być kiedyś rozliczeni. Nie można tak robić. Albo działamy w ramach prawa i na podstawie prawa, albo tworzymy anarchię, państwo chaosu. To jest właśnie państwo chaosu.
Panie redaktor, jest też postanowienie Trybunału Konstytucyjnego, które zakazuje zatrzymania pana ministra Zbigniewa Ziobro. Prezes Trybunału Konstytucyjnego, pan sędzia Bogdan Święczkowski, skierował postanowienie w tym zakresie do komendanta głównego policji, pana generała Boronia. Pan generał Boroń w pełni świadomy podjął decyzję o tym, żeby nie zastosować się do polskiej konstytucji, żeby nie zastosować się do postanowienia Trybunału Konstytucyjnego, żeby de facto w mojej ocenie i opinii takie zawiadomienie Klub Parlamentarny Prawa i Sprawiedliwości będzie składał, pozbawić wolności pana ministra Zbigniewa Ziobro, a więc dokonać czynu w naszej ocenie z artykułu 189 Kodeksu Karnego, czyli bezprawne pozbawienie wolności. Chwileczkę. Bezprawnym pozbawieniem wolności zgodnie z orzecznictwem jest uniemożliwienie osobie swobodnego prawa do przemieszczania się. To prawo zostało naruszone względem komendanta głównego policji. Będziemy składali zawiadomienie w związku z postanowieniem Trybunału Konstytucyjnego w rozumieniu m.in. artykułu 189 Kodeksu Karnego i 231 Kodeksu Karnego, być może inne. Trwa analiza prawna w Klubie Parlamentarnym Prawo i Sprawiedliwości.